Siema, siema, z tej strony Not So Seriously. Witam was w dzisiejszym poradniczku, w którym pokażę, jak zrobić ukryte drzwi, ale w takim nowym systemie, który też działa na obrazach, ale jest o wiele trudniejszy do wykrycia. Więc nie wychodźcie, jeżeli już znacie niby ten stary sposób. Jeżeli nie wierzycie, to już wam pokazuję, że tutaj nie można nigdzie przejść, a jest tajemne przejście. Na czym polega myk? Wystarczy, że mamy jednego. Już nie mamy. O, już ma. Wystarczy, że mamy jednego redstone torcha. Podchodzimy tutaj, kładziemy go. Ciach! Drzwiczki otwierają się. Jeżeli już zniszczymy redstone torcha, drzwi się zamykają. I to działa po prostu w taki sposób. Niby banalne, ale się przydaje. Jeżeli ktoś nie zna. Jak zbudować taki mechanizm? Już pokazuję. Myślę, że raczej sami byście dali radę, ale dobra. Robimy sobie ściankę na przykład dla przykładu. Wiem, wiem, na przykład dla przykładu. Fajnie to by zabrzmiało. No, ale nie o to tutaj chodzi. Kładziemy sobie obrazy. Tutaj na przykład sobie kładziemy drzwi. Muszę znaleźć tylko. Dobra, mogą być takie. Nie, nie. Lepiej zrobić jednak wooden. Kładziemy drzwi. Aj, dobra. O, w sumie też może być. No i jeżeli tutaj się nie da przejść, no tutaj można zamurować oczywiście. To tak na szybko robię. No i tu normalnie nie można przejść, wystarczy, że stawiamy torcza. O, to nie tu. O, tutaj. A jeżeli tutaj wchodzi, żeby wyjąć tego torcza, to tak kawałeczek musimy wyjść. Niszczymy torcza. I go łapiemy do EQ. No cóż, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się tutorial przydał. To pozdro. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Not So Seriously.